Masz. Poczęstuj się. Nie dla psa, kurwa! Nie no, żartowałem. Poczęstujcie się. Jednego zjecie, spróbujecie, jak to smakuje. A kurwa, nie dla psa, kurwa! Nie dla śmiecia, dla pana to! Nie no, sorry, żartowałem, naprawdę. Tak się tylko wygłupiałem. Po prostu czasami lubię się drażnić z ludźmi. Może jeszcze nie dojrzałem do końca. Masz. A tu dla ciebie pomarańcza, chuju! Tu kurwa dla ciebie pomarańcza, skurwysynu! Ja pierdolę, kurwa! Tu dla ciebie pomarańcza, skurwysynu!